Ojciec Rydzyk tłumaczy swoje słowa. Ojciec Tadeusz Rydzyk tłumaczy się ze słów o biskup Edwardzie Janiaku. W takich wystąpieniach spontanicznych można czegoś nie dopowiedzieć. Nie wolno wyrywać niczego z kontekstu, nawet z kontekstu sytuacji, atmosfery, w ten sposób ojciec Tadeusz Rydzyk tłumaczy się ze słów o biskupie Edwardzie Janiaku. Podczas obchodów urodzin Radia Maryja w Toruniu nazwał duchownego współczesnym męczennikiem. Biskup Janiak jest oskarżany o tuszowanie pedofilii w kościele. Ojciec Rydzyk w wywiadzie dla Naszego Dziennika odniósł się do swoich słów wypowiedzianych w weekend podczas uroczystości 29. rocznicy powstania Radia Maryja. Redemptorysta, mówiąc o byłym biskupie diecezji kaliskiej Edwardzie Janiaku, pod którego adresem wysuwane są zarzuty dotyczące ukrywania przestępstw seksualnych podległych mu księży, powiedział: to jest współczesny męczennik. Media to zrobiły. Natomiast sprawę nadużyć ze strony kapłanów skomentował to, że ksiądz zgrzeszył? No zgrzeszył. A kto nie ma pokus? Pytany o tę wypowiedź, ojciec Rydzyk stwierdził, że media, dziennikarze, jeżeli chcą rzeczywiście służyć człowiekowi, muszą głosić prawdę, prawdę w miłości i miłość w prawdzie. Prawda bez miłości jest terrorem. Miłość bez prawdy może być sentymentalizmem i naiwnością, powiedział. Ojciec Rydzyk zaznaczył, że w takich wystąpieniach spontanicznych można czegoś nie dopowiedzieć. Nie wolno wyrywać niczego z kontekstu, nawet z kontekstu sytuacji, atmosfery, dodał. Zawsze był życzliwy dla Radia Maryja. Pytany, czy impulsem do słów o męczeństwie ksiądz biskup Edwarda Janiaka była wiadomość, jaką od niego otrzymał, odparł, że ksiądz biskup napisał SMS-a, że jest z nami duchowo. Zawsze był życzliwy dla Radia Maryja. Wiem, że ksiądz biskup zmaga się z rakiem, tym bardziej trzeba mieć życzliwość dla człowieka w tym stanie. Żal mi każdego człowieka, który cierpi, powiedział redemptorysta. I dodał, ksiądz biskup Janiak jest męczennikiem mediów. Zobaczyłem, co media, te filmidła, z nim zrobiły. Obrazem, słowem można podnieść człowieka na duchu, ale można i zabić. Pamiętam, jak zabito ksiądz Mirosława Drozdka, gdy w prasie lokalnej posądzili go o współpracę z siłami komunistycznymi. Jak on to strasznie przeżył, jak szybko z tych stresów chwycił go rak. Jeżeli oszczerstwa padają w małym gronie, one bardzo bolą, a co dopiero, jeżeli to na świat. I dlatego mówiłem o męczeństwie, tłumaczył ojciec Rydzyk.
Jak mówił, ludzie mediów nie są od ferowania wyroków, od wyroków są sądy, jest prawo, które musi być zgodne z prawem naturalnym, z prawem Bożym. Widzę, że nawet katolicy idą do mediów, wygadują na ludzi Kościoła, często widać nienawiść. To jest nieludzkie, ocenił duchowny. Grzech jest wszędzie, również wśród ludzi Kościoła ojciec Rydzyk stwierdził też, że trzeba widzieć grzech, błąd, ale tego, który upadł, nie zabijać. Trzeba go podnieść. Grzech jest wszędzie, również wśród ludzi Kościoła, przyznał. Zdaniem dyrektora Radia Maryja, nie tylko ksiądz biskup Edward Janiak jest męczennikiem, ale bardzo wielu biskupów, kapłanów, ludzi świeckich, ludzi zatroskanych o drugiego człowieka, o ojczyznę. Jaki jest u nas dialog między partiami, między politykami? Wykorzystuje się media, zwłaszcza telewizję, internet, do szerzenia nienawiści. Nie ma merytorycznej rozmowy, suaviter in modo, fortiter in re, delikatnie w formie, stanowczo w rzeczy, powiedział ojciec Rydzyk. Ma być siła argumentu, argument dobra, prawdy, a nie argument siły, przemocy. Ja mam władzę, mam media, mogę cię zmiażdżyć, zrobię o tobie film, zmontuję i rzucę na świat. Tak zabija się człowieka, zabija się dobro, zabija się całe wspólnoty, zabija się ojczyznę. Tak chce się zabić Kościół, uważa redemptorysta. Winni muszą ponieść konsekwencje w wywiadzie z dziennikiem ojciec Rydzyk zaznaczył jednocześnie, że jeśli ktoś popełni przestępstwo, musi ponieść konsekwencje, zwłaszcza jeżeli wyrządził krzywdę dziecku. Ale trzeba też powiedzieć, że te grzechy są nie tylko w Kościele. Jeżeli byśmy porównywali, to wśród skazanych w sądach powszechnych w Polsce za nadużycia wobec nieletnich ludzie Kościoła stanowią 0,3%. Ale to nie znaczy, że stosujemy wobec siebie taryfę ulgową, podkreślił. Te rzeczy trzeba szybko załatwić, winni muszą ponieść konsekwencje, przestępstwo jest przestępstwem. Ale równocześnie trzeba pokazać, ile dobra czyni Kościół, dodał dyrektor Radia Maryja.